Mili Państwo, w tym miejscu pokażę Państwu, w jaki sposób przeprowadzić test T dla prób zależnych w programie Statistica. Przed nami znany już Państwu zbiór danych. To jest czas mierzony w sekundach pochodzący z eksperymentu Stroopa. Pierwszy czas no to jest pomiar bez konfliktu, bez hamowania poznawczego. Drugi to jest natomiast ten pomiar, kiedy właśnie przychodzi nam z trudnością nazywanie kolorów, kiedy słowo oznaczające kolor jest inne niż kolor czcionki, którą było napisane to słowo. Więc no, mamy taką hipotezę kierunkową, że czas w drugim pomiarze będzie wyższy i to istotnie statystycznie wyższy niż w przypadku pierwszego pomiaru. To są dane pochodzące od grupy osób, a więc interesuje nas to, że jeżeli mamy wynik, to tutaj mamy jedną osobę, która brała udział w tym eksperymencie, teście Stroopa właściwie. No i mamy jej pierwszy wynik i drugi wynik tej samej osoby, więc interesuje nas porównanie dwóch pomiarów pochodzących od jednej grupy osób. No, w eksperymencie, w teście wzięło udział trzydzieści cztery osoby, więc mamy już tutaj powyżej trzydziestu osób, więc dla nas w porządku. Mamy też pomiar w sekundach, więc jest to bez wątpienia skala ilościowa, więc już wstępne założenia mamy spełnione. Również założeniem jest to, że pomiary są dwa i tylko dwa, więc w tym wypadku bez problemu i w to założenie się wpisujemy. Więc sprawdźmy sobie, czy nasze zmienne rozkładają się zgodnie z rozkładem normalnym. Wchodzimy sobie więc u góry w statystyka, statystyki podstawowe, statystyki opisowe, klikamy OK. No i definiujemy sobie, że u góry chcemy obie zmienne. Test Shapiro-Wilka nas interesuje, ponieważ mamy n mniejsze niż sto. No i dla czas dwa nam się pojawia tutaj p większe niż pięć setnych, a więc zostajemy przy hipotezie zerowej. Tutaj również większe niż pięć setnych, więc zostajemy przy hipotezie zerowej. Możemy zatem powiedzieć, że w obu przypadkach rozkład nie odbiega istotnie od rozkładu normalnego, a więc że jest zgodny z rozkładem normalnym. W porządku, przejdźmy więc do przeprowadzenia testu T w takim razie. Jak go zrobić? Wchodzimy sobie w zakładkę Statystyka, statystyki podstawowe, uruchamiamy nową, bo nie interesuje nas już statystyka opisowa, a przeprowadzenie testu T dla prób zależnych, więc uruchamiamy nową.
I mamy w tym miejscu napis, który wskazuje dokładnie ten test, który jest naszym życzeniem w tym wypadku. Więc klikamy go sobie, test T dla prób zależnych, dajemy sobie OK. No i robimy sobie, zdefiniujemy sobie tutaj zmienne dla przejrzystości. Pierwsza lista zmiennych dajemy jeden czas, dla drugiej listy zmiennych dajemy drugi czas, wtedy nam się pojawi tylko jedna tabela, która generuje wynik testu T, a kiedy dalibyśmy sobie na przykład w taki sposób, że tutaj nie mieliśmy nic, to mielibyśmy aż cztery tabele w każdej możliwej konfiguracji tych dwóch zmiennych, więc zostajemy przy tym dla czytelności większej i dajemy sobie OK. I w tym wypadku to, co nas może interesować, to ewentualny przedział ufności, ale tutaj domyślnie wszystko jest tak, jak należy, więc możemy sobie spokojnie kliknąć podsumowanie testy T, nieważne już w której zakładce tak naprawdę dostaniemy coś takiego. No i pierwsze, na co powinniśmy zwrócić uwagę, no to oczywiście poziom istotności testu. Jest on mniejszy niż pięć setnych, więc widzimy, że różnice pomiędzy pierwszym pomiarem a drugim pomiarem są istotne statystycznie. W tym wypadku więc pozostaje nam interpretacja kierunku, czy on jest zgodny z naszą hipotezą zakładaną, czy nie jest zgodny. Wnioskujemy o tym, patrząc sobie na wyniki średnich. Widzimy, że średnia w tym drugim pomiarze jest wyższa niż średnia w pierwszym pomiarze, a na podstawie tego, że wiemy, że test T jest istotny statystycznie, możemy również powiedzieć, że ta różnica średnich jest istotna statystycznie. Kiedy raportujemy test T dla prób zależnych, no to podajemy oczywiście te trzy najważniejsze informacje, które są raportowane zawsze w przypadku raportowania testu T. Mogą Państwo podać przedziały ufności dla wyniku T również oraz raportujemy zawsze średnią i odchylenie standardowe dla tych grup, czy dla tych pomiarów, które mieliśmy. To, co jeszcze powinniśmy zaraportować, no to wiedzą Państwo, że skoro P mamy istotne i tutaj te różnice pomiędzy pomiarami są istotne, to powinniśmy podać jeszcze wartość wielkości efektu, czyli D Cohena. W tym wypadku Statistica w tej wersji nie umożliwia tego, nie mamy tego dodatku do statystyki, żeby można było sobie z tym poradzić w tym programie, ale wiedzą Państwo, że można to zrobić jakimkolwiek kalkulatorem internetowym, więc kiedy się przeniesiemy na kalkulator i weźmiemy go sobie taki dla właśnie prób zależnych i podamy średnią pierwszej grupy, odchylenie standardowe pierwszej grupy, to samo dla drugiej oraz korelację pomiędzy tymi zmiennymi, co ja już tutaj wpisałem, żeby oszczędzić Państwu czasu, to wychodzi nam właśnie wielkość efektu którą też powinniśmy jeszcze zaraportować. Więc to są generalnie wszystkie rzeczy, które mm, trzeba zaraportować. Ja Państwu za ten materiał serdecznie dziękuję, no i standardowo życzę wszystkiego dobrego.